Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. O przerwaniach mówiłem wielokrotnie, że są, ale do tej pory nie zrobiliśmy z nich użytku. Czas najwyższy się za to zabrać, ale żeby nie było nudno, będzie też ładnie. Czym są przerwania? Najprościej powiedzieć tak. Program sobie działa. Mruga, śpiewa, recytuje, czy robi wszystkie inne rzeczy, o których wiele razy już opowiadałem. Działa zgodnie ze swoją treścią. Wszystko jest oczywiste i przewidywalne. Przerwanie to brutalna ingerencja w nasz program, która zaburza porządek rzeczy i nakazuje robić coś innego. I to jeszcze w trybie priorytetowym, bez marudzenia, natychmiast. Do czego to służy? Najczęściej do wykonywania tych czynności, które zdarzają się od czasu do czasu, a czekanie na ten czas jest marnowaniem zasobów. Spójrzmy na konkrety. To jest najbardziej znany program na świecie, który mruga diodą. Nieco go zmodyfikowałem, wysyłając na port diody zaprzeczenie stanu odczytanego. Tak jest szybciej, a też działa. Po zmianie stanu diody czekamy ćwierć sekundy, zmieniamy stan i tak do końca świata. Program działa jak należy, ale jest trochę bez sensu. Prawie 100% czasu zużywamy na czekanie. Oczywiście jeśli nie mamy nic innego do roboty, to tak można, ale używanie Arduino do mrugania diodą kojarzy mi się ze słynnym memem z elektrody. Do mrugania i na razie tylko do tego użyjemy przerwań. W tym celu skorzystamy z prostej biblioteki Timer One, która zarządza licznikiem wbudowanym w Arduino. Tak naprawdę obeszłoby się bez niej, ale biblioteka ta daje nam mniej zagmatwany dostęp do tego licznika. Biblioteka włączy mechanizm niezależny od treści programu, który co jakiś czas każe wylądować poza główną pętlą, rzucając niejako wszystko. Tutaj określa się ów czas w mikrosekundach, a więc wynosi on 1/4 sekundy. Wiersz niższy po pierwsze włącza cały proceder przerwań, a po drugie określa dodatkowe miejsce w szkicu, w którym nastąpi wspomniane lądowanie. Nazwałem je oczywiście przerwanie. Tak na marginesie, to nie jest tak, że przerwania nie da się wyłączyć. Biblioteka ma też wiele innych ustawień, ale tutaj nam się one nie przydadzą, a o wszystkim można poczytać w dokumentacji.
Idźmy dalej. W głównej pętli nic nie ma, czyli cały program w zasadzie nie robi nic. Oczywiście w głównej pętli może znajdować się cokolwiek. Najciekawszy jest podprogram o nazwie przerwanie. Jak widać, nigdzie nie ma do niego odwołania, bo wchodzi się tutaj niewidzialnym mechanizmem omówionym wyżej. Zatem co ćwierć sekundy lądujemy tutaj, wykonujemy wszystko, co znajdziemy i wyskakujemy, wracając do miejsca, w którym znajdowaliśmy się poprzednio, czyli w tym wypadku do pustej pętli głównej. Tutaj także mamy jeden tylko wiersz, dokładnie ten sam co w pierwszym szkicu i robi on dokładnie to samo. Zmienia świecenie diody. Jak widać, nie potrzeba tutaj żadnych pętli opóźniających. Po zmianie uciekamy stąd i mamy gwarancję, że powrócimy po kolejnej ćwiartce sekundy. No dobrze, ale sensu wielkiego to nie ma. Program w głównej pętli przecież nic nie robi, więc żaden z tego pożytek. Rozbudujmy to nieco. Dołożymy drugą diodę świecącą. Na płytce, której używam, są już takie diody przylutowane. Jedna z nich, czerwona, siedzi na porcie 9. Ten program połączy oba poprzednie, czyli z pierwszego zostawimy mruganie diodą w pętli głównej, a z drugiego w przerwaniach. Żeby to jakoś rozróżnić, zmieniłem czas mrugania w głównej pętli na sekundę. Kompilujemy, wysyłamy i każda z diod żyje sobie własnym życiem, przy czym biała mruga poza świadomością głównej pętli programu. Nadal nie ma to aż tak dużego sensu, ale nie w tym istota, a w pokazaniu metody. Najwyższy czas na bardzo praktyczny już przykład. A ponieważ ma być przyjemnie z pożytecznym, wystąpi teraz wyświetlacz, który dostałem w prezencie od TDM Electronics, zajmującej się demobilem wojskowym z całego świata. Jest to urządzenie bardzo urokliwe, posiadające 4 struktury 16-segmentowe, a więc umożliwia wyświetlenie nie tylko cyfr, ale także wszystkich liter alfabetu i kilku grafik. Wyświetlacz ten pochodzi z serii militarnej o najwyższych parametrach, jeśli chodzi o niezawodność. Dość powiedzieć, że może pracować non-stop w zakresie temperatur od minus 55 do 100 stopni. Nie umiem dokładnie rzec, kiedy został wyprodukowany, ale technologia zdradza dekadę lat 70. i z wyglądu jest wyświetlaczem bardzo retro. Jak mówiłem, jest on tutaj tylko bohaterem drugoplanowym, bo istotą jest wykorzystywanie przerwań, ale będzie spełniał praktyczną rolę zegarka. Dodajmy zegarka elektronicznego z wyglądu, zachowania i idei pracy bliskiego zegarkom ledowym z lat 70. Przypatrzmy się mu zatem.
Kostka ta, ceramiczna, hermetyczna, ze szklanym okienkiem, wyposażona jest w 18 złoconych wyprowadzeń. Posiada dużo nadmiarowych wejść, z których w większości nie będziemy korzystać. Zatem po kolei. Pierwsze dwa pozwalają odciąć układ od magistrali. Nam to nie będzie potrzebne, więc łączymy je na sztywno z masą. Trzecie, czwarte i piąte pozwalają wyczyścić pamięć i zarządzać kursorem. Zbędne zostawiamy niepodłączone, co oznacza podciągnięte do stanu wysokiego przez wewnętrzne rezystory. Szóste zezwala na zapis, łączymy na stałe z masą. Siódme i ósme pozwalają wybrać jedną z czterech cyferek. Łączymy z Arduino. Dziewiąte to zasilanie, a dziesiąte masa. Od 11 do 17 mamy magistralę, którą wybiera się jeden z 64 znaków. Troszkę bez sensu, bo wystarczyłoby 6 bitów. Dla nas istotne jest to, że cyferki można zaadresować 4 bitami, łącząc pozostałe 3 bity na sztywno, szósty z masą, a piąty i czwarty zostawiając niepodłączone. W zegarze bowiem litery są niepotrzebne. Ale jeśli ktoś chciałby wyświetlać teksty, musi podłączyć wszystkie 7 bitów do Arduino. Ostatnie 18. wejście gasi wyświetlacz i także pozostawiłem je niepodłączone. Całość zatem jest połączona z Arduino 6 przewodami, nie licząc zasilania. Oprócz płytki testowej potrzeba było tylko 6 zwor. Proste i piękne. Od razu po włączeniu zasilania powinno się coś tam zaświecić. Przejdźmy teraz do szkicu i jak mówiłem, po pierwsze, program w całości będzie pracował w przerwaniach, a więc w pętli głównej nie będzie zupełnie nic. Po drugie, postanowiłem napisać go w duchu lat 70., że tak powiem asemblerowo. Na czym to polega? Już za chwilę. Tak, nie mamy tym razem biblioteki zegarowej. Zegar będzie robiony na piechotę i to jest jeden z tych duchów. Będzie nam potrzeba 8 pinów, z których stworzymy dwa porty, jeden czterobitowy do wystawiania adresu cyferek w pamięci znaków i drugi dwubitowy do adresowania jednej z czterech pozycji wyświetlacza. Oczywiście skorzystam z klawiatury mojej płytki edukacyjnej, bo jakoś zegar musimy ustawiać. A ponieważ mamy tylko 4 pozycje, trzeci z przycisków, jak w zegarku elektronicznym z dawnych czasów, będzie aktywował wyświetlanie minut oraz sekund. W tym miejscu deklarujemy sobie tablicę adresów grafik reprezentujących cyfry. Jak widać, mamy tutaj w zasadzie kod BCD i można by to liczyć bez tablicy, ale ta metoda zła nie jest, a już ją kiedyś omawiałem w odcinku o wyświetlaczu nieco innego rodzaju. Ciekawie będzie ze zmiennymi. Zamiast sekund, minut i godzin, jak to zwykle było, deklaruję tutaj owe elementy rozbite na jednocyfrowe liczby, czyli sekundy, dziesiątki sekund i tak dalej. Mało tego, znajdziemy tutaj także dziesiąte części sekund. Po co? O tym za chwilę.
W pętli setup nie dzieje się nic ciekawego poza ustawieniem timera przerwań na 1/10 sekundy. Jak mówiłem, główna pętla jest zupełnie pusta, zatem program może robić cokolwiek. Przejdźmy do sedna, czyli podprogramu obsługującego w przerwaniach. Oto sedno zegarka pisanego na piechotę. Zwiększamy licznik dziesiątek sekund i jeśli przekroczy 9, zerujemy go, zwiększając liczbę sekund. Jeśli ta przekroczy 9, zerujemy ją, zwiększając wartość dziesiątek sekund. Tutaj ustawiamy pułapkę niżej. Jeśli przekroczy piątkę, zwiększamy liczbę minut, bowiem 59 sekund jest najwyższą legalną wartością. Z minutami i godzinami jest analogicznie, z tym, że nie ustawiamy tu pułapki na dziesiątkach godzin, bowiem tutaj rzecz prosta nie jest. Po wyjściu z tej zagnieżdżonej pętli sprawdzamy, czy aby nie wyskoczyła godzina 24. Jeśli tak się stało, zerujemy dziesiątki godzin i godziny. Teraz zajmiemy się klawiaturą. Sytuacja jest bliźniacza wobec procedury zegara, ale wpadając w pętlę co 1/10 sekundy, za każdym razem, gdy któryś z przycisków regulacyjnych będzie wciśnięty, będziemy zwiększać także licznik minut albo godzin. W module odpowiedzialnym za przestawienie godzin mamy podobną do użytej wcześniej procedurę wykrywania 24 godziny, która ją zeruje. Mamy tutaj jeszcze podprogram zerowanie. Ponieważ jest wspólny, trafił do osobnego zbioru i zeruje on sekundy po każdej regulacji zegara. Ta rzecz jest alternatywna, jeśli ktoś wolałby dla tego procedoru stworzyć osobny przycisk, myślę, że sobie z tym poradzi. W końcu tutaj następuje procedura wyświetlenia wszystkich czterech wartości, przy czym w zależności od stanu przycisku wyświetlającego sekundy wyświetlane będą minuty i sekundy albo godziny i minuty. Część tych elementów można wyciągnąć do osobnego podprogramu, gdyż się dublują, ale nie chciałem ograniczać czytelności całości. Zwróćmy uwagę na to, że cyfry wyświetlają się nie po kolei. Okazało się, że Arduino jest nieco za szybkie dla tego wiekowego wyświetlacza i dopiero zrobienie takiego przeplotu sprawia, że wszystko wyświetla się jak należy. Nijak tego nie widać, a jedynym problemem jest nielogiczna kolejność. Zwróćmy też uwagę, że do adresowania trzeba dwóch linii, ale za każdym razem zmienia się tylko jedną. Kolejność tak dobrałem, by właśnie potrzebować tylko jednej zmiany w każdej grupie. W ten oto sposób można tworzyć programy, których nie ma. To znaczy oczywiście żyją sobie w tle, zabierając nieco zasobów, ale zwykle takie kradzieże nie przekraczają procenta. Więc co byśmy nie wymyślili do zrobienia w głównej pętli, prawie na pewno nie poczujemy różnicy w wydajności.